Witajcie, witajcie! Znowu i z powrotem. Dzisiaj będziemy robić ciasto mega klasyczne we Francji. Ciasto czekoladowe. <laughs> To jest prawie jak nasz murzynek, tylko że we Francji ciasto czekoladowe robi się z czekolady.
No.
W każdym sklepie jest specjalna czekolada, właśnie chocolat pâtissier noir, żeby móc piec sobie pyszne wypieki, pyszne ciasta czekoladowe. Więc dzisiaj wypróbujemy, nie, dzisiaj nie będziemy próbować. Dzisiaj podzielę się z Wami moim przepisem, który dostałam od pewnej pani, u której pilnowałam dzieci. Ten przepis jest ze mną już od 26 lat.
No tak liczyłaś.
<laughs> Tak gdzieś mniej więcej już chyba 26 lat jest ze mną. To widać zresztą po stanie mojego zeszytu z przepisami. To jest ten przepis właśnie. Więc dzisiaj sobie zrobimy mój stary, stary, stary przepis na ciasto czekoladowe. Prościej się nie da. Bardzo smaczne. Polecamy. No to do dzieła. Więc tak, potrzebujemy 200 gram czekolady czarnej. Ja mam tutaj, akurat to jest z tych tańszych czekolad i tu jest tylko 52%, ale na ogół jest 60%, no tak około 60% jest.
No, nawet 68.
Więc jeśli jest, nie no ale tak powiedzmy 60 to jest fajne, ale z tego też będzie fajne. Tak, do tego masełko, potrzebujemy 60 gram masła. Potrzebujemy, ja tutaj dałam 100 gram cukru, bo przez tych 20 parę lat zmniejszyłam trochę ilość cukru. W przepisie oryginalnym było 150, ale wydaje mi się, że to jest jednak za słodkie, więc dajemy 100 gram cukru. Bardzo mało mąki, bo 45 gram tylko mąki i 3 jajka. Potrzebujemy garnuszka, żeby roztopić naszą czekoladę. Nie będziemy się bawić w żadne kąpiele i inne, po prostu cyk. Ja to robię w patelni. O, tu nawet nie jest patelnia, właściwie nie wiem, to taki pół patelnia, pół garnek, no nie wiem jak to się nazywa.
Taki wok.
<clears throat> Co? Nie, to nie jest wok. Wok to jest jeszcze coś innego. Włączamy sobie, aha, Klara, moja asystentko, poproszę piekarnik na...
150?
Nie, nie na 150. Na 160 może daj.
100. A, 50.
No. Daj na 160. A tak mniej więcej. Ostatnio nawet całą wrzucam i już. Hopla, nie będziemy się bawić. Więc tak, to mi zostaw, to będę wywalała te skorupki z jajek.
Dobra.
Ja je sobie po prostu daję tak, na niezbyt duży, nie no, po prostu nie można spalić tej czekolady, trzeba ją trochę jednak przypilnować. Ale jak się nie włącza na maksymalną moc palnika, to jak najbardziej ona sobie poradzi. Dodamy do tego masełko. Hopla.
O, cyk, i to niech się razem nam tutaj topi i to też fajnie wyjdzie. Oczywiście można to robić w kąpieli wodnej. Wszystko, ale jakoś nie jestem fanem. Nie chce mi się po prostu. Opla. Chodzi o to, żeby nam się ta czekolada roztopiła. Tutaj fajnie widać nawet tak lubię, jak ona się
Pochlapa.
To jest jakaś nowość. <laughs> Chlapnęło nam. Hopla. O, tutaj nawet widać, czasami tak palcem się bawię w to. Jak widać, jak fajnie się topi. Wystarczy uważać, żeby ogień nie był za mocny. I to się fajnie roztopi. <clears throat> Niektórzy też ubijają białko, żeby to ładniej wyglądało i w ogóle. A mi właśnie ta moja znajoma dała przepis taki, naprawdę prościej się nie da. To nawet jest na 7, to jest za mocno. Damy sobie na mniej. Patelnia i tak już jest gorąca, więc to się fajnie tutaj rozpuszcza i masło, i czekoladka. Tak. Ja lubię tu od razu wsypać cukier, żeby i on się od razu
Roztopił.
roztopił w tym cieplutkim takim. O, pięknie sobie mieszamy. Tak po prostu i zwyczajnie. Piekarnik jest już cieplutki. O, tu już się wszystko roztopiło. Już nie ma czekolady. Czekolady już tu nie ma. Nie, wszystko już jest roztopione. No, więc co tutaj mamy? Masło, czekoladę i cukier. Do tego mąka, cyk. Mieszamy. Można już wyłączyć, bo już nam się roztopiło, co się miało roztopić. Hop. Też nawet w pewnym momencie robiłam najpierw jajka, później mąkę, żeby było łatwiej troszkę. Bo ta mąka jednak mocno zagęściła. Odstawimy sobie. Nawet jeśli płyta nie jest taka gorąca, żeby nam się tam nic już nie grzało. Hop. O, można chwilkę pomieszać, żeby to troszkę wystygło, żeby nie zrobił się omlet z tego. Omlet, jajecznica czekoladowa. <laughs> O, tak, fajnie to wygląda. Kiedyś próbowałam robić to ciasto z czekoladą taką mocno, mocno. Nie pamiętam już, ile ona miała. O, dużo mocniej czekoladową.
A tą twoją, co miała...
To moją.
Nie, to co...
<laughs> No taką, nie, po prostu była mocno, mocno czekoladowa. Było dużo więcej kakao w niej. I Wyszło tłuste, strasznie tłuste, po prostu do garnka odstawało od garnka, było widać, że to jest tłuste i po upieczeniu ten tłuszcz pływał wszędzie i w ogóle. Gdyby wam się tak zdarzyło, to już widać od razu w garnku, że coś jest za tłuste. Jeśli jest takie za tłuste, to wystarczy po prostu dodać troszeczkę więcej mąki, albo chyba nawet jajko też. I to wtedy ten tłuszcz się tam gdzieś wsiąknie albo coś. I już. Lubię sobie rozbić jajko osobno, żeby sprawdzić, czy jest z nim wszystko ok. Z tym jest wszystko ok. Hop, i szybciutko mieszamy, żeby nam się nie zrobiła jajecznica. Hopla. O, tak. Jest ok. Tak. Super. Dobra, pierwsze już. Drugie. No. <laughs> Hopla. Drugie. Już. Prawie.
No prawie jak nasze jajko, tylko takie żółte.
<laughs> No, takie mniej żółte. Nasze kurki się nie znoszą na razie. Takie fajne jajeczka miałyśmy. Mieliśmy takie żółciutkie, śliczne, piękne, cudowne. No ale <clears throat> po tej wizycie lisa przestały się nieść. Jeszcze nie zastąpiliśmy koguta też. No i już tutaj widać, że jest jakby troszkę tłuste.
No.
Zobaczymy, co będzie dalej. Hopla, trzecie.
O, Roxy sobie przypomniał, że żyje.
Tak, że istnieje w ogóle. Trzecie jajeczko. Hop. O, serdeczne pozdrowienia specjalne dla mojej cioci Krysi, która prosiła o to ciasto. O, i bardzo smakuje. <laughs> I prosiła mnie, żebym je nagrała. No to bardzo proszę. O. To jest ciasto naprawdę we Francji, ciasto czekoladowe. To jest tak wielki klasyk, że po prostu... No nawet dzisiaj w telewizji <laughs> był przepis na ciasto czekoladowe. O, proszę, jak fajnie wygląda. Więc jeżeli wygląda tak, jakby było za tłuste, to nawet jedno jajko zwyczajnie można dorzucić. Widać, że fajnie, że nie pływa w tłuszczu po prostu. O, fajne, śliczne. I tak oto przygotowane ciasto przelewamy do blaszki i do piekarnika. No więc tak.
Ja zawsze kombinuję, w jakiej blaszce to piec. Będę piekła w zwykłej tortownicy, ale jako że się zawsze boję, jakiej to jest wielkości? 20 cm.
Nie wiem.
Może 20 z mini hakiem. Będziemy... Ja zawsze wykładam jednak papierem. Chociaż co niektórzy mówią, żeby tego nie robić. Hopla. <laughs> Słyszałam już opinię, żeby tego nie robić, bo w papierze też jest coś.
Silikon albo coś w tym stylu.
No. Hopla. W sumie można było tylko na sam dół dać.
Co, papier?
No, tylko na sam dół. No, nie szkodzi, będzie szło jakiś. Tylko na dno. To się fajnie.
Aha, no.
No, to nic nie szkodzi. Hopla. O, tak. I wylewamy. I to wszystko. I po całej... To już cała filozofia. Hop. Wylewamy sobie do blaszki.
Idę wpuścić Rokiego.
Tak, idź wpuść Rokiego. Hopla. No, także naprawdę ciasto czekoladowe to jeden wielki klasyk we Francji. Naprawdę nie ma rodziny, która nim... Chyba każda rodzina francuska, ta typowo francuska, ma przepis czekoladowy jakiś swój. O. Czekolada we Francji to jest naprawdę, nawet na podwieczorek rodzice robią dla dzieci kawałek chleba, kawałek bagietki i do tego czekolada czarna. I jest podwieczorek. O, i już. I to wszystko. Wstawimy to do piekarnika. Ono ma być później, wszystko zależy od tego, na co się ma ochotę. Jeśli się chce, żeby było troszkę bardziej wysuszone, wystarczy podpiec odrobinkę dłużej. Jeżeli ma być takie płynne, odrobineczkę krócej. Co ja jeszcze miałam powiedzieć, jeżeli coś, ale już nie pamiętam, może mi się później przypomni. No, to wstawiamy. Aha, wszystko też zależy od piekarnika, jaki jest piekarnik. My włączyłyśmy piekarnik na 160 stopni. 160 stopni włączymy na
20 minut.
160 stopni na 18 minut. I zobaczymy, co będzie. Bo my ciągle zmieniamy, kombinujemy z czasem, z temperaturą, ze wszystkim w sumie, nie?
No 15 wiemy, że nie.
Najważniejszy jest smak. <laughs> Dobra, wstawiamy do piekarnika na 18 minut. Otwieraj, Klara, proszę, moja asystentko.
Masz.
Hop. I nastaw mi na 18 minut. I widzimy się za 18 minut. Hopla, gdzie tutaj jest, Klara, ta pauza, bo ja nic nie widzę.
O! No to już ci to robię, już ci to robię.
No, to włącz tam na pauzę.
Op.
Poszło?
Poszło.
Witajcie, witajcie z powrotem. Nasz piekarnik już tutaj krzyczy. Minęło 18 minut. O, fajne jest.
O, śliczne.
Fajne, fajne. Za rzadkie raczej nie jest. Proszę, jakie piękne. Zwykłe, proste ciacho, w którym wszyscy się zajadają. Nie trzeba patyczka, Klara.
A, nie trzeba?
Ciasto, które można sobie zrobić albo lejące, albo bardziej upieczone. Jak to ma ochotę? Jeśli wyjdzie na przykład, jeżeli macie ochotę na bardziej lejące, no dzisiaj nawet była reklama na ciasto czekoladowe w telewizji, był przepis, więc można wstawić sobie, wychłodzić, wstawić do lodówki, tam pan mówił na 2 godziny, żeby to tak fajnie sobie się wychłodziło, wtedy jest też fajne.
Ale ja ostatnio zrobiłam i dałam tylko na 15 minut.
No, na 15 minut wystarczy. Na razie naprawdę chodzi, smak jest super, a później czas pieczenia zależy od tego, co się chce, jaki chce się rezultat, wynik otrzymać.
Zrobić.
Jeżeli ma być lejące, to troszkę krócej, jeżeli ma być bardziej suche, to troszeczkę dłużej. To ciasto jest bardzo sycące w każdym razie. Nawet nie robimy żadnej degustacji, bo to jest naprawdę nasze rodzinne ciasto. Wszyscy znają, wszyscy wiemy, że jest pyszne.
No.
<laughs> Można sobie z tego brownie nawet zrobić, dorzucić tutaj jakieś orzechy albo coś. Naprawdę polecamy.
Banan.
Jest bardzo, mimo wszystko może jednak...
A coś wyciągnąć? Chcesz jeszcze?
Nie, tutaj mam wszystko, co trzeba. Hop. O. O, tak wygląda. Nie wyrosło jakieś... Aj. O, ono nie wyrośnie jakieś na jakiś ogrom, ani nic w tym stylu. Ale naprawdę smak ma super. Jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo smaczne ciacho. Czekaj, podniesiemy troszeczkę. Podniesiemy troszkę do góry, żeby pokazać, jak to wygląda. O, wygląda tak.
Jest naprawdę, my to sobie zawsze robimy z podwójnej porcji.
No.
<laughs> Więc jest tego trochę więcej. Ale naprawdę super, można sobie to upiec. My to nawet pieczemy w babeczkach z babcią, z babką babuni. Robimy takie podwójne, robimy sobie w foremkach indywidualnych. Jejku, kombinujemy z nim po prostu jak koń pod górę. Bardziej się nie da. I zawsze się uda, zawsze jest fajne. Polecamy. Pychotka. Życzymy miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia, w zależności.
Smacznego.
Smacznego. Tak, smacznego. <laughs> Życzymy smacznego i no i piszcie też ewentualnie w komentarzach, jeśli macie ochotę na jakieś ciasto, co moglibyśmy wypróbować tutaj, wam upiec, wam, nam. Jejku, my się będziemy chyba toczyć już niedługo <laughs> z tego jedzenia ciast. Ale mówcie, jeśli macie ochotę na jakieś ciasto, o którym kiedyś słyszeliście, kiedyś skosztowaliście. I spróbujemy upiec wszyscy razem tutaj. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia następnego. Pa, pa! Wyłączaj, Klara.